Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Złote Wrota. No i jesteśmy w tym momencie dalej w obozie orków. I tak jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, teraz chciałbym spróbować tych walk na arenie, tylko spróbujmy z samym.
Żaden na to nie wpadł. Inaczej bym się do tego zabrał.
Z nim miałem gadać na początek.
Wyzywam cię na pojedynek.
Tak po prostu?
Tak, chcę zostać mistrzem areny i nikt mi w tym nie przeszkodzi.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
W takim razie spotkamy się na arenie.
No okej, zobaczmy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda i czy ja jestem w ogóle w stanie cokolwiek ugrać.
Nic nie mogę na to poradzić.
Walcz!
O Boże. On mnie samą lagą zbił tak bardzo, to mi chcecie powiedzieć właśnie? Co? <laughs> Co to był za kryt w ogóle? To była lekka przesada. Okej, spróbujmy jeszcze raz.
Tak.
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 Inaczej bym się do tego zabrał.
Jak się też nie uda, to stwierdzam, że jeszcze jestem na to za słaby i po prostu pójdziemy robić dalej questy.
To naprawdę nie mój problem.
Nie do wiary, kogo ja widzę.
Gorn, nie teraz.
To znowu ty.
Tak, we własnej osobie.
Wspaniale! Znowu się spotykamy i znowu będzie ostra jadka.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Jak za dawnych czasów.
Jasne.
<laughs> Jasne, a teraz wydupię, bo mam właśnie walkę na arenie.
Mnie wcale nie dziwi.
Walcz!
Trąbnij go!
Inaczej bym się do tego zabrał.
Romnij go, no staram się.
Cholera, to bolało!
Tylko że jak on mi jebnie kryta za o właśnie mniej więcej tyle.
Trąbnij go!
Próbowałeś uciec z areny, tym samym przegrałeś walkę.
Co ja zrobiłem?
Nic mnie już nie dziwi.
Ła, ła, ha, ła, za, ha, p, ps, pf. Teraz to aż... Okej.
Nie, ale on oczywiście wie
Tak, w takim razie.
Nie, nie mam słów.
wszystko lepiej.
Spróbujmy jeszcze raz. Ostatni. Bo to było lekkie...
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Nie wiem nawet, jak to nazwać. Nie, Gorn, tak, ja wiem, ja też się rzeczy widzę.
Tak, jasne.
Nie mam teraz czasu. Muszę mu nakopać do dupy.
Walcz!
Nie wiadomo.
Aha. Nie, nie dam rady. <laughs> Za mały damage ma ten mieczyk. Okej, więc no cóż, skoro tak, to idźmy dalej, no.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Ciebie mogę też wyzwać, ale...
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No skoro on mnie zabija zwykłą lagą, no to ten na pewno nie będzie słabszy. Więc no cóż. Zróbmy po prostu tak, że ja spróbuję. Może nawet tutaj będę... O Boże, zapomniałem, że to jest to coś. Ej, jest dosyć mocno nadszarpnięty, tylko że żre mnie tak, że... Nie mam słów. Dobra. Rozumiem.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Rozumiem. Idziemy naokoło. Roślinki możemy pozbierać trochę. Dobra, no czyli najprościej będzie teraz jakoś spróbować poekspić na tych cerberach, czy na czymś, co faktycznie dam radę zabić, no bo na takich zębaczach czy brzytwiakach to ja zginę w sekundę. Nie, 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 z wami to też wiem, że nie wygram, więc idźcie sobie. Już, już przecież idę, poszedłem sobie, tak? Nie gońcie mnie. Dzięki. Nie, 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 nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie, nie widział... Fuck, widział mnie. Szmaciarzu! Idź, idź stąd, bo cię zaraz ten głupi pirat zabije i expa stracę przez ciebie. No, dobra. O Boż. No i na co ci to było, głupie brzytwiaku, teraz nie to, że zginiesz, to jeszcze expa niosone przez ciebie, no. No kurwa, debil. Ej, a ciekawe, czy tutaj coś jest na dole. Jakbym zszedł. Może trochę expa dla mnie? Exp dla mnie? Tylko no kurde, ten brzytwiak mnie raz dziabnął i mi pół HP zjadł i mi się kończą powoli rzeczy, którymi mogę się uleczyć. Sprawdźmy. Spróbuję jeszcze trochę roślinek podjeść. Dobra. Co to jest? To jest topielec? Ale normalny czy jakiś zaś piekielny? Powiedz, że jesteś normalnym topielcem.
Nie, to jest ten piekielny. Już widzę po tym umaszczeniu. To ja idę. <laughs> Na razie stąd chciałem być. To miałoby sens. Okej. Tam jeszcze było kilka goblinów, pamiętam, w tej jaskini obok, których nie zabiłem. Więc może tam podejdę i dobiję to, co tam zostało. Zauważyłem ogólnie, że mój pies bardzo nie lubi, kiedy ja nagrywam. Ona wtedy tutaj chodzi po tym pokoju jakoś tak niespokojnie. Nie wiadomo, co by chciała robić z życiem. Tu się będzie normalnie rzucać. Więc, no cóż. Jeden? Tylko jeden? Nie, chyba dwa? Nie, jeden. Nienawidzę, nienawidzę waszej rasy czarnej. No dobra, to trochę rasistowsko zabrzmiało. <laughs> Nienawidzę, nienawidzę waszej czarnej rasy. <laughs> Dobra, to trochę mogło zabrzmieć rasistowsko, ale nie to było moim celem. Czy ja otworzę te kufry? Lewo, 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 prawo. Dobra, zawsze coś. Kolejny save. Psie, przestań łazić po moim pokoju, ja cię proszę. Połóż się. A, Jezus. Dobra. Tutaj. Lewo, prawo, fuck. Lewo, prawo, prawo. 20 bełtów. To nie było raczej warto, no ale dobra. 20 zł żeśmy sobie wzięli, więc... Znaczy 20, 50 zł żeśmy sobie wzięli, więc... Jakoś tam jesteśmy na plusie. Stąd wszystko zabrałem, żadnych roślinek wokoło. A, coś tutaj jest, co to jest? Ognisty korzeń, a to chyba na manę. Tak średnio mi się przyda, to roślinka lecznicza, która mi zbyt dużo zdrowia nie leczy, ale lepiej ją mieć niż nie mieć. Tu widzę mięso kopacza w tle. I chyba tyle, nic więcej tu nie ma. O, szczaw królewski, no popatrzcie. Taka kurczę, wartościowa roślina bym przegapił. 500 złota. W sumie to nie wiem, czemu jest taka cenna. No ale zawsze tak było w Gothicach, że ona była zajebiście cenna, więc warto było podejść do krzaczków. Okej, to są te kurde palące się ścierwojady. Tu zrobimy następnego save'a.
Dobra, zobaczmy, jak będę się z nimi bił pojedynczo, to nie powinno być chyba problemów. Kryt, proszę, jakiś kryt, kryt. No dobra. W pojedynkę nie są zbyt mocne. I mają smażone mięsko. Czyli będę mieć przynajmniej czym się leczyć. Tutaj coś jest może? Dwa cerbery widzę na horyzoncie, panie kapitanie. Dobra, to po jednym. Po jednym. No, co wy robicie w ogóle? O, dobra. Ja pierdzielę, nie ogarniam ich stylu w ogóle. Nie wiem. Starałem się jakoś wyciągnąć je pojedynczo, a to było tak zajebiście niemożliwe. One tak jakoś dziwnie działały, że ja nie mam słów. Dobra, trochę expa jest. Mięso kopacza sobie zjem. Może jakieś ziele lecznicze, roślinkę. I tam jeszcze mamy jednego cerbera. Gdzie jesteś? Tu jesteś, szmaciarzu. No jak pięknie przeprowadzona walka, jestem z siebie taki dumny jak nigdy. O nie, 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 nie. Ale ja mam tutaj wejść, bo tam są ci orkowie, które miałem dać te paczki z żywnością. No tylko kurde, nie podejdę do tych topielców. Więc ja będę musiał zrobić takie kółko zajebiste. No dobra. Chodź tutaj, płonący ścierwojadzie. Nie lękam się ciebie i twojej płonącej natury, płonącego ścierwojada zniszczenia świata plus 9. Ale jakbyś go bez trafił na koniec, to byłoby fajnie, dzięki. Dobra, weźmy sobie, co tam miał.
No okej, popatrzmy jeszcze tutaj po rogach, bo pewnie przegapiłem sporo roślinek, jak tutaj z Diegiem maszerowałem. No chociaż chyba jakoś niezbyt dużo przegapiłem. No dobra. To mały łyk herbaty. A i czy ja teraz zabiję tego gościa, który się zamienił w tego ścierwojada? Czekajcie, może teraz dam radę, kto wie? Jim?
Co tu robisz?
<laughs> A, no teraz powinien dać radę, przecież to jest tylko płonący ścierwojad najzwyklejszy w świecie. Dobra. I coś mi to dało, że go zabiłem? Czy on po prostu tak sobie stoi, tak sobie zmienił się w ścierwojada tak sam z siebie? Bo czemu nie? No dobra, wiecie co? To ja teraz postaram się pójść tutaj. Oddam te paczki żywności tym orkom. Przy okazji może dam radę zabić jeszcze coś tutaj, czego nie dałem rady zabić wcześniej. Tu gdzieś był jakiś jaszczur, którego ja nie zabiłem. I nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś mi zniknął. Nie, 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 to jest brzytwiak, z brzytwiakiem ja nie chcę się bawić. Jaszczur. A ty co? Co to za ścierwojad? Dam radę się zabić? Jeden, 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 o Boże. Nie no, ciebie to nie chciałem, ziomuś. Proszę cię. Ach, nienawidzę brzytwiaków. O. No dobra. Ja się z tobą, ja się na tobie zemszczę, jak tylko będę trochę mocniejszy w tej grze. Jak ja się na tobie zemszczę, to ty sobie nie wyobrażasz. Co za kurde frajer, cholerna gnida. No jedz sobie go. Bylebyś mnie zostawił w spokoju. Dobra. Spróbujmy tego jaszczura. Chodź tu, chodź, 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 chodź. No, no, nie jesteś na mnie, tylko chodź do mnie. Dobra.
<laughs> Nie. To dalej jest zły pomysł. Kuźwa mać. Dobra. To oczywiście tam idź sobie z tego ścierwojada dalej, ja ci nie będę przeszkadzał, przyjacielu. No dobra, no to zrobimy po prostu speedrun w tamto miejsce, tak jak ostatnio. Nie gryź mnie po dupie, chociaż ciebie mógłbym zabić w sumie, bo jesteś... Nie, nie, ciebie nie chcę, orkowie, orkowie, please, please, wy, pomóc, pomoc, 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 pomoc tutaj. Zabijcie ich, co? Nie no, co wy robicie, no? Ej! Ja wiem, że to jest potężny stwór, ale nie uciekajcie w trójkę przed nim, dacie radę. Wierzę w was. Co oni robią, mógłbym wiedzieć? Czekajcie, bo to się zaczyna robić interesujące, co oni robią. Ja tego nie do końca rozumiem. Przestań mi gryźć po dupie, ty szmaciarzu, ja pierdzielę. Dostaniesz zaraz po dupie od strażników i tyle.
Ciągle to potrafię.
Na co ci to było? Gnido. Co oni robią? Ej, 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 stój, stój, stój. Daj sobie dać te paczki żywności, potem możesz wydupiać gdzie tylko chcesz. Ja naprawdę nie rozumiem, co tu teraz się stało.
Chwila!
Chociaż bardzo chciałbym wiedzieć, ale nie wiem, czy jest dane mi poznać tą prawdę. Chwila, wyprzedzę go trochę. Mekron, chodź tu, chodź, chodź, daj sobie dać paczki.
Chwila! Przyniosłem żywność.
Cholera! Co to ma być? Czemu tak długo?
Co długo?
Czemu tak długo musiałem na to czekać? Myślisz, że żywisz się samym powietrzem, czy co?
Twój brat powiedział mi o tym dopiero...
Zamknij się, Mora! I nie zwalaj winy na mojego brata!
Zawsze. Długo mu schodzi, zanim znajdzie jakąś głupią morę, która przyniesie nam jedzenie.
Ciesz się, że w ogóle chciało mi się tu przyjść.
Nie tym tonem, Mora. A teraz daj mi te paczki i zabieraj się stąd.
Nikt nigdy nie nauczył cię dobrych manier? Mi pewnie też się nie uda. Bierz te paczki i obyś się udławił.
Dzięki, Mora.
Ej, podziękował, to jest jakiś plus, tak? Uczy się. Trzeba dać mu trochę czasu bezimiennym, trochę kurde, nie wiem, cierpliwości, no. Okej, prześpię się godzinę, żeby sobie odnowić życie. No i skoro już oddaliśmy te paczki temu orkowi, no to możemy zrobić kolejnego questa, czyli miałem pogadać z tym całym Argosem, czy jakkolwiek on tam się nie nazywał. I ktoś mi napisał komentarz, że pod którymś z tych wież znajduje się jakaś mikstura zręczności. Nie wiem, pod którą to było wieżą, ale na razie nie widzę. Dobra, myślałem, że jak zaraz kichnę, to normalnie jebnie wam tak po uszach przez ten mikrofon, a jednak okazało się, że nie kichnąłem. <laughs> Mój własny organizm mnie strollował. Dobra. Zapiszmy tutaj i pogadajmy dalej.
Ten dom jest już zajęty i należy do nas.
Spokojnie. Chciałem się tylko rozejrzeć.
Nie masz tu czego szukać.
Kurwo! Ty gnido. Co to ma być, kurde, za ton do wielkiego bezimiennego bohatera, co? Co ty tu masz? Masz jabłko, masz wino, masz chleb, wszystko ci zabiorę, kurde.
Jesteśmy tak biedni, a ty śmiesz zabierać nam ostatni bochenek chleba? Jak ci nie wstyd, rabusiu. Wynoś się stąd.
A ty kurwa, szmato, jeszcze ci złoto zabiorę, co ty na to, wszystko ci zabiorę, ty gnido, kurde.
Tak jesteś, co mi teraz powiesz?
Co tu porabiasz?
Jak to co? Mieszkam tu.
W tych ruinach? Bez porządnego dachu?
Jesteśmy ubogimi ludźmi. Tylko na to nas stać.
Aha, no to fajnie. Musiałem się fajnie spać. No, dobra. Kolejny save, może trochę dużo tych save'ów robię. Nie powinienem aż tyle ich robić, ale wolę mieć jak coś spieprzę od razu szybko. No nie chcę mi się nadrabiać po prostu tego straconego czasu. Argos, z tobą miałem pogadać, ziomuś.
Kim jesteś?
Nazywam się Argos. Mieszkam tu wraz z moją żoną Rosji. Zajmuję się zbieraniem ziół, a od czasu do czasu także poluję. Może ty powiesz mi coś o sobie?
Ja? Jestem podróżnikiem. Bywam w różnych miejscach i zawsze pakuję się w jakieś kłopoty. Ale przeważnie wychodzę z nich obronną ręką. Nie wiem, czy wiesz, ale to ja zniszczyłem barierę w kolonii górniczej i to ja pokonałem smoki w Khorinis.
<laughs> Mnie na to nie nabierzesz. Spotkałem już niejednego żartownisia, który chciał mnie na to nabrać. Myślał, że dzięki temu dostanie coś za darmo. Idź precz, oszuście!
Źle mnie zrozumiałeś. Ja naprawdę jestem tym bohaterem.
A gdzie jest ta twoja lśniąca zbroja? Potężny miecz i mnóstwo złota.
Wiesz, to długa historia.
Więc nie myliłem się. Kolejny oszust. Zjeżdżaj stąd, albo inaczej porozmawiamy.
Ale to naprawdę ja.
Co? Jeszcze tu jesteś? Teraz się doigrałeś.
Odłóż.
Dobra, i to jest to, o czym wam mówiłem w którymś odcinku. Że moje kontakty z tym gościem już na początku były dosyć niezbyt pozytywne. No, tylko że teraz ta walka idzie trochę lepiej, chociaż jak jebnie kryta, to dalej. I przez przypadek wyłączyłem nagrywanie, nie wiem jakim cudem. Ten przycisk mi się wcisnął, ale wcisnął się. To za kurde gnida, zawsze... Kryty w tej grze u przeciwników są chore, naprawdę.
Kim?
Przewinę tą rozmowę jeszcze raz. Bla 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 bla, to naprawdę ja. O fuck.
Obok.
No i dobra, miejmy nadzieję, że teraz kryty będą po mojej stronie. Na razie są. Tylko różnica obrażeń, jeśli chodzi o moje kryty, a jego, to jest niebo a ziemia. No właśnie.
Nie.
No!
Mądra decyzja.
200 expa. To teraz ja wykorzystam okazję, że ty tutaj leżysz. I poczekam tu godzinę.
Wynocha z mojego łóżka!
Chcesz coś powiedzieć, ziomuś? Chcesz zostać w pierdol? Chodź tutaj. Chodź, chodź tu, jak do ciebie mówię.
Co teraz powiesz?
Silny jesteś. Dałeś mi niezłe baty.
Czy dalej upierasz się, że kłamię?
Nie, nie. Skoro tak twierdzisz, musisz mieć rację. Ale naprawdę, inaczej sobie ciebie wyobrażałem. W każdym razie cieszę się, że mogłem cię poznać. Choć okoliczności były trochę niemiłe.
Też tak myślę. Co powiesz mi na temat tej tabliczki, którą sprzedałeś Christianowi?
<clears throat> Nic nie wiem. Co to za tabliczka? Daj mi spokój, nic nie wiem.
I to jest to, czego miałem się od niego dowiedzieć. Znowu mam mu jebnąć w pysk? A, nic więcej się nie dowiem. Dobra, a ty mi coś powiesz może za to?
Co wiesz o tabliczce, którą twój mąż sprzedał magowi wody?
Niewiele, to znaczy nic.
Czyli jednak coś wiesz. Z pewnością też słyszałaś, że została skradziona.
Daj mi spokój. Niech Argos sam ci o tym opowie. Odkąd ją znalazł, mamy same kłopoty.
Już z nim rozmawiałem. Po moim pytaniu bardzo się zmieszał.
Zmieszał się? O, zaczyna mnie to coraz bardziej martwić. Odkąd tabliczka zniknęła, stał się milczący i bojaźliwy. Nawet nie chce mi powiedzieć, co dokładnie się stało. Myślę jednak, że znam pewien sposób, aby coś z niego wyciągnąć.
Zamieniam się w słuch.
To już pozostaw mnie. Pierw jednak,
Brak seksu przez miesiąc, zgadłem?
Tak?
jak już wspomniałam, jesteśmy ubogimi ludźmi.
Chcesz złota?
100 monet wystarczy, bohaterze.
100 zł za brak seksu przez miesiąc? Jak to? Czemu tak drogo? No kuźwa. No dobra. Dziś kobiety w tych czasach to naprawdę.
Mam złoto.
Dziękuję ci, dobry człowieku. Nawet nie wiesz, ile to dla nas znaczy. Ten mag za tę tabliczkę dał nam tylko parę marnych groszy, a ci wstrętni bandyci.
Bandyci mają z tym coś wspólnego?
Tak, słuchaj mnie uważnie. Argos znalazł tę tabliczkę gdzieś na bagnie i sprzedał magowi Chrystianowi. Gdy tego samego dnia znowu wyszedł na bagno w poszukiwaniu kolejnych tabliczek, napadło go dwóch bandytów. Strasznie go pobili i kazali powiedzieć, gdzie jest tabliczka. Argos początkowo milczał, więc zaczęli go przypalać ogniem. Wtedy powiedział, co się z nią stało. Potem przywiązali go do drzewa, a puścili wolno dopiero następnego dnia, grożąc, że jeśli tylko piśnie o nich słówko, to go dorwą. Reszty sam możesz się domyśleć. Tabliczkę ukradli na pewno ci bandyci. Mój mąż nie maczał w tym palców.
Jak nazywali się ci bandyci?
Tego nie wiem, spytaj Argosa.
O Boże, będę tak między wami się bawił. Już 100 zł ci dałem, kobieto.
Rozmawiałem już z twoją żoną. Wiem, co dokładnie się stało.
Więc czego jeszcze chcesz ode mnie?
Powiedz mi, jak się nazywali ci bandyci?
Nic ci nie powiem. Nie chcę, żeby mnie znowu przypalali.
Nie bój się ich. Jeśli powiesz mi, gdzie ich znajdę, dorwę ich i zabiję.
Naprawdę?
Chyba już raz cię przekonałem, że to ja jestem tym słynnym bohaterem.
Nie wiem, wolę nie ryzykować.
Uspokój się już. Jak więc nazywali się ci bandyci?
Z tego co słyszałem, jeden to Rega, a imię drugiego zaczynało się na literę K. A może na H? Nie pamiętam już. Znajdziesz ich idąc do obozu bandytów. Przeważnie całymi dniami nic nie robią, czekając tylko na jakąś dogodną okazję odciążenia kogoś z sakiewki. Gdyby tak ktoś dał im nauczkę.
Gdzie dokładnie znalazłeś tę tabliczkę?
Znalazłem ją zupełnym przypadkiem na bagnach. To było w nocy. Dręczył mnie straszny koszmar. Nie uwierzysz, ale ta tabliczka wołała do mnie we śnie. Wreszcie jakaś dziwna siła zmusiła mnie, bym wybrał się na poszukiwania. I rzeczywiście ją znalazłem. Potem szybko sprzedałem ją magowi wody, Chrystianowi. Nie chciałem mieć z tym więcej do czynienia. Na samo wspomnienie tamtej nocy przechodzi mnie zimny dreszcz.
Okej.
Zajmę się tymi bandytami.
Naprawdę? Byłoby wspaniale, gdyby ktoś ich nauczył rozumu. Ale uważaj, są silni.
Poradzę sobie.
Jeśli tego dokonasz i ci dwaj przestaną nas nękać, dam ci coś naprawdę cennego.
Okej. Co prawda nie widzę siebie w tym momencie pokonującego tych dwóch bandytów, ale... No przynajmniej mamy quest na przyszłość, nie? Zawsze jakiś plus. Woda. No dobra. No i wiecie co, myślę tutaj będę kończył odcinek. Jeszcze nie wiem, co będziemy robić następny. Myślę, że przejdziemy się do tych bandytów i sprawdzimy, co tam się w ogóle dzieje w tamtym obozie.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Więc to było tyle.
Nie mów.
Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.